Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, a to jest mój taki typowy audiolog, w którym chciałem wam omówić jedną sprawę dotyczącą mojego kanału. Jak większość z was mogła się zorientować, już jakiś czas temu wybiło u mnie 200 widzów i właśnie z tej okazji chciałem wam naprawdę bardzo podziękować za to, że wspieracie mój kanał, subskrybując go, polecając, a jakże komentujecie moje filmy i dajecie łapki w górę pod nimi, z czego wam naprawdę bardzo dziękuję za to, że jesteście już ze mną tyle czasu i postanowiłem wam jakoś ten trud jakoś wynagrodzić i wpadłem na pomysł, żeby stworzyć konkurs dotyczący gier klasycznych z serii Sonic the Hedgehog i on będzie polegał na tej zasadzie, że jeśli wygrywasz, przechodzisz dalej i właśnie. Jak teraz obecnie widzicie, tutaj są takie poszczególne klasyfikacje dotyczące przechodzenia poziomów w tym konkursie. I pierwsze, od czego będziecie musieli zacząć, to oczywiście poziom Green Hill Zone Akt pierwszy, pochodzący z gry Sonic the Hedgehog na konsolę Sega Genesis. Później wygrani przedostają się dalej, mianowicie do poziomu Hilltop Zone Aktu pierwszego z gry Sonic the Hedgehog 2. Następnie będziecie musieli się przedostać do trzeciego już kolei miejsca, o ile wam się uda. I uwaga, będzie to szczególne miejsce, ponieważ tutaj zacznie się już kręcić koło klasyfikacji punktowania od złotych <laughs> medali i tak dalej. No i dobrze, i tutaj sami widzicie, będzie walka pomiędzy aż trzema konkurentami i dlatego jak dwóch wygra, to przechodzisz do ostatniego poziomu. Do poziomu Mushroom Hill Zone z gry Sonic and Knuckles. Będzie Mushroom Hill Akt pierwszy i będziecie musieli się do niego dostać, przechodząc równocześnie poziom z gry Sonic the Hedgehog 3, czyli Angel Island Zone, akt drugi oczywiście. No i to by było na tyle, co chciałem wam powiedzieć, tak więc życzę wam powodzenia w tym konkursie i życzę wam jak najlepszych rekordów czasowych i tym podobne. Tak więc cześć wam wszystkim. Konkurs się przecież nie może odbyć bez nagród. Tak więc, jeżeli jesteście ciekawi, to za trzecie miejsce będzie do wygrania występ w moim odcinku razem ze mną, czyli będziecie mogli nagrać ze mną komentarz oraz jednocześnie wystąpić w tym odcinku. Za drugie miejsce, uwaga, będzie nagranie ze mną odcinka z gry, która obsługuje tryb multiplayer. I w końcu za legendarne pierwsze miejsce będzie do otrzymania, uwaga, klucz Steam do gry Sonic Generations. Tak więc zachęcam was bardzo do udziału w tym konkursie, ponieważ uważam, że naprawdę warto. Warto walczyć o nagrody i naprawdę warto się starać. Tak więc trzymajcie się ciepło, życzę wam jak najbardziej powodzenia i oczywiście miłych wrażeń przy graniu. I jeżeli chcecie się zgłosić do tego konkursu, to będziecie musieli mi napisać wiadomości Na YouTubie, czy też w komentarzach na kanale lub pod filmem. Do konkursu jest oczywiście brane około 12 zawodników, tak więc zgłoszenia przyjmuję do 14 grudnia, tak więc póki jest czas, to możecie się zgłosić. Ja wybiorę kilku zawodników, tak więc trzymajcie się ciepło. Jeszcze raz życzę Wam powodzenia w tym konkursie. Trzymajcie się ciepło, cześć!